Wspaniały doping.
Trzy punkty jadą do Gliwic.
Także teraz oddaję już tę inicjatywę włodarzowi naszego miasta i panu prezesowi, panu prezesom. Prosimy o sfinalizowanie tej umowy.
Panie prezesie, ja myślę, że my podpiszemy, a później ewentualnie jak ktoś będzie miał jakieś pytania, wątpliwości, to będziemy odpowiadali jeszcze.
Umowa stała się faktem. Poproszę teraz prezydenta Gliwic o zabranie głosu. Parę słów na temat tego, co powstanie w Gliwicach.
Sprawa jest oczywiście znana od dawna, dyskutowana wielokrotnie, w związku z czym bardzo krótko. Podpisałem umowę z panem prezesem Jaskułą, prezesem firmy Polimex Mostostal, na budowę w Gliwicach stadionu piłkarskiego, miejskiego. Wartość inwestycji to około 54 milionów złotych. Termin wykonania około roku.
Stadion powstaje w tym miejscu, gdzie istniejący. Ma mieć wielkość 10 tysięcy miejsc z możliwością w przyszłości, jeżeli będzie taka potrzeba, rozbudowy stosunkowo łatwej do 15 tysięcy miejsc. Jest nowoczesny, zaprojektowany przez firmę Bremer G. O firmie Bremer Państwo dziennikarze z terenu Gliwic słyszeli wielokrotnie, dlatego że z tą firmą mieliśmy problem. Mianowicie firma po wygranym przetargu zamiast zrobić projekt w pół roku, robiła go półtora roku, więc straciliśmy rok na projekcie. W ostatnim czasie przetarg też był rozstrzygany trochę dłużej niż to możliwe, mniej więcej 2 miesiące dłużej, z tego powodu, że były odwołania i Krajowa Izba Odwoławcza musiała tą sprawą się zajmować. Niemniej wynik przetargu został utrzymany i dzięki temu mogłem podpisać z panem prezesem Jaskółą w tej chwili umowę na budowę tego stadionu. Firma Polimex Mostostal w Gliwicach jest znana. To nie jest jedyna inwestycja, która tu jest realizowana, czy będzie realizowana. Dla niezorientowanych przypomnę, że firma pana prezesa buduje odcinek autostrady pomiędzy węzłem Gliwice-Sośnica a Gliwice-Maciejów. Wartość tego kontraktu jest troszkę wyższa niż wartość tego właśnie podpisanego, bo tamto, o ile pamiętam, to wynosi 1 miliard 200 milionów złotych. Więc jest większa. Podczas tej budowy, która jest prowadzona w mieście, oczywiście kontaktowaliśmy się wiele razy z wykonawcą, dlatego że taka budowa zawsze zaburza funkcjonowanie miasta. Jeżeli budowa tak duża, jak ta warta 1 miliard 200 milionów, jest realizowana w terenie zurbanizowanym. Muszę powiedzieć, że ta współpraca z Polimexem Mostostalem przy tej dużej inwestycji drogowej układa się bardzo dobrze. Były chwilami pewne napięcia, ale zawsze rozwiązywane szybko i z korzyścią, myślę, że dla dwóch stron, ale dla mieszkańców na pewno. Dlatego jestem dobrej myśli. Po pierwsze znam potencjał firmy Polimex Mostostal, a po drugie znam już pana prezesa i wykonawców tamtej inwestycji. Myślę, że podobnie będzie tu przy Okrzei w Gliwicach. Także myślę, że za rok spotkamy się na nowym stadionie, mniej więcej, bo nie chcę mówić, że to jest dokładnie rok. Przed drużyną naszą trudny okres, bo nie będzie mogła w ogóle występować w Gliwicach.
Ale do tej pory w pierwszej lidze Piast radzi sobie doskonale. Myślę, że ma dobrą motywację do tego, aby utrzymać poziom tak, aby w momencie, gdy stworzone zostaną lepsze warunki do gry u siebie, wrócić do ekstraklasy i wtedy będziemy mieli komplet szczęścia, czyli drużynę w ekstraklasie i nowy stadion. Na to liczę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, gratuluję bardzo osobiście Panu Prezydentowi, jego władzom miasta, jego współpracownikom i społeczności Gliwic, tego regionu Śląska, że projekt wreszcie wszedł w fazę realizacyjną. Bardzo dziękuję za współpracę w tym ostatnim etapie przygotowania inwestycji, łącznie z umową, którą podpisaliśmy przed chwilą. Bardzo dziękuję panu prezydentowi za taką wysoką ocenę współpracy z moimi kolegami, którzy realizują odcinek autostrady A1 na terenie miasta. Tak postanowiliśmy z panem prezydentem i ze współpracownikami, że będziemy nawzajem się wspierać, że będziemy otwarci. Trudna inwestycja, jak pamiętamy, powódź nam dokuczyła bardzo mocno i to dwukrotnie. Pamiętamy, że słup wody w pewnym miejscu na tym odcinku wynosił 7 metrów i taka palownica to tylko czubek było widać, a pozostałe rzeczy, które mogły pływać, unosiły się na wodzie. Wszystko to mamy za sobą, kontynuujemy budowę. Mam nadzieję, że w terminie ją zrealizujemy. Polimex ma doświadczenie również w realizacji obiektów stadionowych. Mamy na finiszu stadion Legii, praktycznie budowa od początku warszawskiej Legii. Mamy dobrze zaawansowaną budowę, przebudowę stadionu Wisły Kraków. Także dla nas to jest taka zupełnie normalna budowa, normalna realizacja. Przewidziałem na kierownictwo tego zespołu tutaj bardzo sprawdzonych, doświadczonych moich kolegów, także jestem zupełnie spokojny o jakość realizacji, o współpracę i o tempo realizacji. W skali finansowej no to jest 50 parę milionów złotych. Ten etap realizacji, a Polimex realizuje w ciągu roku obiektów za 5 miliardów złotych, czyli to jest jakby udział w naszym budżecie, w naszym portfelu zamówień. Ten projekt jest znaczący, jest prestiżowy, jest ocenialny i na pewno będziemy oceniani społecznie. Natomiast i to cieszy, bo poza gratyfikacją materialną pracuje się również na uznanie społeczne regionu. Bardzo nam na tym zależy, żeby to uznanie społeczności i mediów, które kształtują ogląd społeczny, było pozytywne. Wczoraj podpisywałem na przykład w Gdańsku kontrakt, umowę na realizację Europejskiego Centrum Solidarności, trochę większy kontrakt, 150 milionów złotych i też jest taki oglądalny społecznie. Nie boimy się tego typu projektów. Myślę, że panie prezydencie, tak jak dotąd będziemy współpracowali ze służbami miasta. Jak trzeba będzie, to się włączymy. Oczywiście to jest dla mnie oczywiste, że pan prezydent będzie kończył jako prezydent miasta tą realizację, także bardzo serdecznie tego życzę. No i do zobaczenia na finiszu. Bardzo dziękuję.
I na pewno.
Chciałbym przede wszystkim podziękować w szczególności panu prezydentowi, że doprowadził skutecznie właśnie do tego momentu, do podpisania umowy. Słowa zapewnienia pana prezesa o wykonaniu tej inwestycji w terminie są dla nas bardzo ważne. Planujemy pod tym kątem właśnie wyniki sportowe, naszą działalność. I chcę powiedzieć tak, że stadion w Gliwicach będzie pierwszym chyba stadionem na Śląsku, który będzie wybudowany od podstaw i będzie spełniał wszelkie wymagania UEFA w tym zakresie. I to jest szansa dla miasta. Myślę, że duża szansa, bardzo duża szansa również dla klubu, żeby ten klub właśnie w historycznym jak gdyby sposób, w takim momencie wszedł do nowej ery, prawda? Nowej ery, bo Piast jeszcze nie miał takiej dobrej karty w Ekstraklasie. Myślę, że przyjdzie pora na to, że jak będzie stadion, będzie wynik sportowy, że Gliwice będą dumne z tego klubu i tak chcemy się do tego ustosunkować. Jest to duża szansa po to, żeby rozwinąć ten klub, żeby marketing poprawić, żeby uzyskać nowe źródła finansowania poprzez nowoczesny obiekt. To jest olbrzymia szansa dla klubu. I cieszymy się wszyscy w klubie z tego faktu, że właśnie tutaj będzie budowany nowy stadion. Jeszcze raz dziękuję panu prezydentowi, dziękuję prezesowi za zapewnienia, że ta inwestycja będzie właśnie robiona solidnie. Historia dowodzi, że tak.
Ja jestem poza tym przyszywanym gliwiczaninem, bo ja przecież kończyłem Politechnikę, Wydział Chemiczny, kiedyś tam dawno, prawda?
Tym bardziej jest to korzystne dla inwestycji.
Dlatego jestem budowlańcem, bo
To zobowiązuje, panie prezesie.
<laughs> Tak jest, tak. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz do zadawania. Zapraszam do...
Bierzecie pod uwagę, no wiadomo, to jest warunki życia, że może być jakiś lekki poślizg, a może być wcześniej start.
Może ja odpowiem, bo ja użyłem sformułowania około. Akurat w dyskusji na temat stadionu Piasta zawsze byłem bardzo precyzyjny i często mi mówiono, że coś obiecywałem, czego nie obiecywałem, a ja ważę słowa i dlatego tu użyłem sformułowania około. W umowie jest wpisana data jeszcze z czasu pierwotnej oferty, czyli 15 lipca. Niemniej na etapie rozstrzygania przetargu straciliśmy 2 miesiące i to pełni sezonu budowlanego. Zaczyna się zima i w zależności od zimy możemy mieć, wykonawcy i my, wtórnie większe czy mniejsze problemy.
Ważne jest, żeby tą rundę jesienną nasza drużyna rozpoczęła na nowym stadionie. I to jest dla mnie istotny moment i dlatego mówiłem około.
Zresztą budowa będzie pod oglądem państwa, pod oceną, a będziemy bardzo szczerzy i otwarci. Będziemy realizowali maksymalnie szybko. Natomiast no, kto przewidział taką ciężką zimę jak ostatnia, czy powódź, która zdewastowała praktycznie budowę. A mamy nadzieję, że to jest za nami, że co roku nie będzie takich warunków atmosferycznych i takich zjawisk przyrody. Niemniej te 2 miesiące sezonu budowlanego, które nam uciekło, to jest bardzo dużo. Także otwieramy to.
Polimex był, z tego co wiem, przed czasem z budową autostrady A1 na naszym terenie i to wyprzedzenie albo i więcej zostało stracone wskutek zalania tej budowy, tak jak pan prezes opowiadał.
No tak, panie prezesie, no.
Rozpoczynają tym samym budowę nowego stadionu miejskiego w Gliwicach.
Zabierz to. Pięknie. To wymyślili.
To szpachel trzeba.
Mocno, panie prezydencie.
Ja im to zrobię
Nie te buty.
Widać fachowiec tutaj, prawda?
taki ładny.
Pan prezes zarządu Polimex Mostostal S.A.
Wykonawca.
Wyprzedza, wyprzedza.
Warszawa, Konrad Jaszczuk.
No, nie, ja nie mam szans wyprzedzić.
Rywalizacja.
Skutecznie tutaj.
Prawda, że ładnie?
Panie prezydencie, proszę.
A no gratulacje. Pan prezydent też wiosną.
Jest, jest, jeszcze, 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 jeszcze.
Jest? Teraz.
No, jest.
Brawo! Jeszcze potrzymajcie łopaty, panowie, porobili zdjęcia jeszcze, panowie.
Dziękujemy bardzo. Łopaty zostały wbite. Budowa stadionu miejskiego została formalnie rozpoczęta.
Pięknie.
Łopaty. Kopareczka, panowie.
Że stadion się buduje, to jest rzecz nadrzędna. Nadrzędna.
Bo to granie gdzie indziej czeka was teraz końcówka i cała wiosna, tak?
I cała wiosna i początek rundy jesiennej na pewno też. Na pewno też. To trzeba być w pełni świadomym, my nie płaczemy nad losem, nie utyskiwamy, że tak trzeba, my to rozumiemy i mówimy, no, bardzo się cieszymy z tego powodu, że to się zaczęło, jak się inwestycja zaczęła, to ona musi mieć swój koniec. To jest początek, a ona ma i ta inwestycja swój koniec. I za 12 miesięcy, jak powstanie nowy obiekt, jak powiedziałem, widziałem projekt, widziałem wybudowany stadion według tego projektu i bardzo, bardzo, chcę powiedzieć, to wygląda bardzo, bardzo fajnie. Myślę, że będziemy zadowoleni my wszyscy i działacze, a przede wszystkim też kibice, bo to się buduje przede wszystkim stadion dla kibiców, żeby można w warunkach godnych to oglądać. Całkowicie zadaszony stadion, to jest bardzo ważna walor tego stadionu. Całkowicie zadaszony stadion to jest super rzecz.